W poprzednim odcinku zastanawialiśmy się nad naturą racjonalności. Doszliśmy do wniosku, że nie da się jej łatwo zdefiniować. Ludzie są niedoskonałymi podmiotami poznającymi. Rzadko możemy być pewni poprawności przesłanek, na których opieramy swe rozumowania. Nasza wiedza o świecie nie przypomina znanych z matematyki systemów aksjomatycznych. Lepiej traktować ją jako zestaw hipotez czy też domysłów, które podlegają rewizji. Co więcej, nasza wiedza to sieć powiązanych ze sobą przekonań. Ta sieć to pewna całość, a zmiany w jednym jej fragmencie wpływają na inne jej części. Spójność w ramach sieci jest równie ważna jak to, że nasze poglądy odpowiadają w ten czy inny sposób rzeczywistości. Szczególnym zaś wyzwaniem dla każdego, kto chce zrozumieć racjonalność, jest sfera normatywna, etyka i prawo. Wymyślamy w tych dziedzinach różne, bardzo różniące się między sobą standardy racjonalności i prowadzimy niekończące się spory. Bycie racjonalnym nie jest zatem łatwe. Nie polega niestety na posługiwaniu się prostymi schematami logicznymi albo postępowaniu zgodnie z jasno określoną procedurą. Kłopoty z racjonalnością na tym jednak się nie kończą. Ludzki umysł potrzebuje pewności. Ta potrzeba została w nas głęboko zakorzeniona przez procesy ewolucyjne i przejawia się między innymi w mechanizmach emocjonalnych. W ostatnich latach zwraca się coraz częściej uwagę na tak zwane emocje epistemiczne, sprzeczność albo inna niezgodność, która pojawia się w naszym doświadczeniu. Czy będzie nią obserwacja, która niepokoiła Einsteina, że faktyczny ruch Merkurego minimalnie odbiega od przewidywań teorii Newtona. Czy poczucie, że coś byłoby nie tak, gdybyśmy wyjechali na utęsknione wakacje i nie pomogli ciężko choremu wujkowi, nieodmiennie powoduje w nas uczucie zaciekawienia albo wręcz niepokoju i dezorientacji. Motywuje do podjęcia jakichś działań, do próby wyjaśnienia, skąd się wziął dysonans poznawczy. Uczucie, że coś się nie zgadza i że trzeba coś z tym zrobić, to główna siła napędowa w procesie, który prowadził Einsteina do sformułowania ogólnej teorii względności. Ale ta sama siła skłania nas do rezygnacji z dawno planowanych wakacji w obliczu ciężkiej choroby w rodzinie. Bez emocji epistemicznych nie byłoby naszych mniejszych i większych odkryć. Pozbycie się niepokoju i dezorientacji, zaspokojenie ciekawości, a czasem rozbawienie lub olśnienie to nagrody, które dostajemy, uspójniając nasz obraz świata. Myliłby się jednak ten, kto uznałby, że emocje wpływają na proces poznawczy wyłącznie w pozytywny sposób, motywując nas do poszukiwania coraz lepszych odpowiedzi na nurtujące nas problemy.
Emocje potrafią też w istotny sposób zaburzyć proces myślowy. I nie chodzi tu o sytuacje ekstremalne, w których silne reakcje emocjonalne sprawiają, że nie myślimy w sposób jasny. Chodzi o całkiem zwyczajne procesy decyzyjne. Trudno jest na przykład przez dłuższy czas pracować z dwoma alternatywnymi i wzajemnie sprzecznymi hipotezami. Umysł skłonny jest raczej szybko rozstrzygnąć taki konflikt, niż badać, do jakich konsekwencji prowadzi każda z hipotez i systematycznie je porównywać. Wiąże się to z faktem, że emocjonalnie dążymy do pewności i nagradzamy się za nią. Trudno przyznać, że opieramy swe sądy i działania na lepiej lub gorzej uzasadnionych domysłach, a nie na trwałych fundamentach. Łatwiej uwierzyć, że osiągnęliśmy pewność nawet wtedy, gdy obiektywnie daleko nam do tego. Psychologowie od wielu dziesięcioleci badają zjawisko tzw. sztywności poznawczej. Ma ono różne przejawy czy też wymiary. W jednej z klasyfikacji, opracowanej przez Hunzikera, wyróżnia się sztywność związaną z nawykiem. Przyzwyczajamy się do reagowania w pewien sposób i mamy problem z odmienną reakcją w nieco zmienionych warunkach. Sztywność związaną z trudnością w restrukturyzowaniu przestrzeni problemowej, gdy stosujemy stare rozwiązanie, choć problem wymaga nowego podejścia, oraz sztywność związaną z trudnością w generowaniu różnych rozwiązań pod presją czasu, gdy nie potrafimy odrzucić lub zmodyfikować raz przyjętego rozwiązania. W innej klasyfikacji, opracowanej przez Szaję, odróżnia się sztywność poznawczo-motoryczną, czyli niezdolność do przełączania się z jednej aktywności poznawczej na drugą, sztywność osobowościowo-percepcyjną, czyli trudność w adaptacji do otoczenia i wprowadzania zmian w środowisku, oraz sztywność psychomotoryczną, czyli tendencję do powielania dobrze utrwalonych wzorców reakcji. Współcześnie uważa się, że dobrą, uogólnioną konceptualizacją sztywności poznawczej jest tzw. potrzeba domknięcia poznawczego. Twórcą tej koncepcji jest Arie Kruglański. W potrzebie domknięcia poznawczego chodzi o pragnienie uzyskania ostatecznej odpowiedzi w danej kwestii. Jakiejkolwiek odpowiedzi, byle tylko uniknąć niejasności. Kruglański twierdzi, że osoby z wysoką potrzebą domknięcia poszukują w swym życiu porządku i struktury. Uciekają od sytuacji chaotycznych, pragną wiedzy, na której można polegać niezależnie od okoliczności. Doświadczają nagłego pragnienia domknięcia, co przejawia się w stanowczości ich sądów i wyborów, zaś sytuacje pozbawione domknięcia odczuwają jako dyskomfortowe i nie pragną konfrontować swej wiedzy z alternatywnymi wyjaśnieniami. Przywołane klasyfikacje i teorie sugerują, że sztywność poznawcza jest zjawiskiem złożonym i nie do końca rozumiemy stojące za nim mechanizmy psychiczne. Wydaje się jednak, że pewne ogólniejsze wnioski można wyciągnąć już na podstawie dostępnych danych.
Badania pokazują na przykład, że osoby o dużej potrzebie domknięcia poznawczego, osoby sztywne poznawczo, mają tendencję do dogmatycznych, często skrajnych poglądów i zachowań, zarówno w wymiarze politycznym, jak i religijnym. Co istotne, sztywność poznawcza nie dyskryminuje, dotyka zarówno osoby skrajnie prawicowe, jak i skrajnie lewicowe, fundamentalistów religijnych, jak i wojujących ateistów. Wydawać by się więc mogło, że sztywność poznawcza jest bezpośrednio odpowiedzialna za rozmaite nieszczęścia naszych czasów. Taki wyrok byłby jednak przedwczesny. Można bowiem przekonywać, że ewolucja wyposażyła nas w potrzebę domknięcia poznawczego, a zatem w tendencję do dogmatyzacji, nie bez powodu. W złożonym i niepewnym świecie nie sposób wziąć pod uwagę wszystkich docierających do nas bodźców. Nie starczyłoby nam na to czasu i energii, albo doprowadziło do paraliżu decyzyjnego. Mechanizm sztywności poznawczej chroni nas przed tym zagrożeniem, ale, jak pokazują badania, jest bronią obosieczną. Poszukując bezpieczeństwa poznawczego i pewności, łatwo zatrzymujemy się w pół kroku i popadamy w łatwy, swojski dogmatyzm. Jest to kolejny powód, dla którego racjonalność jest tak trudna. Wymaga od nas przezwyciężenia potężnych sił psychicznych, które pchają w nas w ramiona dogmatu. Jesteśmy z natury fundacjonistami, bo powiązana z fundacjonizmem pewność poznawcza daje poczucie bezpieczeństwa i pozwala skutecznie funkcjonować w złożonym i nieprzewidywalnym świecie. Można przekonywać, że ludzka tendencja do poszukiwania pewności i bezpieczeństwa poznawczego, tak głęboko zakorzeniona w naszej biologii, widoczna jest wyraźnie w historii kultury zachodniej. Wśród wielkich filozofów znakomita większość to ci, którzy obiecywali nam prostą drogę do prawdy i pewności. Platon, pouczający nas, jak dotrzeć do świata wiecznych i niezmiennych idei. Leibniz, poszukujący doskonałego języka, który pozwoli wyrazić wszystkie prawdy o świecie w sposób jasny i oczywisty. Husserl, konstruujący metodę odkrywania niezmiennych idei w zmiennych zjawiskach. To tylko kilka przykładów podejścia, które za cel stawia sobie uzyskanie ostatecznych odpowiedzi na nurtujące nas pytania, stanowiąc przy tym wyraz naszej tęsknoty za pewnością. Nikt zapewne nie wyrażał tej tęsknoty dobitniej niż Kartezjusz. Czytając medytację o pierwszej filozofii czy rozprawę o metodzie, natrafiamy na rozważania kogoś, kto ma silną awersję do tymczasowych domysłów i niepewnych twierdzeń. Bardzo nie lubi tego, że może się mylić. Pisze tak. Nie od dziś zauważam, że od najmłodszych lat przyjmowałem fałszywe poglądy za prawdę i że to, co od tego czasu zbudowałem na tak źle upewnionych podstawach, musi być bardzo wątpliwe i niepewne. Uznałem więc, że powinienem raz w życiu wyzbyć się wszystkich poglądów, które wcześniej zdarzyło mi się przyjąć na wiarę i, gdybym miał ustalić coś pewnego i trwałego w nauce, rozpocząć całkiem od nowa i od podstaw.
Zauważmy, jak głęboka musi być potrzeba pewności i jak nieznośna myśl o tym, że się mylimy, skoro skłania ona Kartezjusza do przebudowania całego gmachu ludzkiej wiedzy. Tak naprawdę nie jest istotne, jak Kartezjusz to robi. Można się długo spierać, czy kartezjańskie cogito ergo sum, myślę więc jestem, rzeczywiście stanowi niepowątpiewalną prawdę, a nawet jeśli tak, to czy może ona stanowić nowy fundament całej ludzkiej wiedzy? Uderzające jest coś innego. Przenikająca całą kartezjańską filozofię awersja do braku pewności, do prowizorycznych ustaleń i do tego, że człowiek może się mylić. Tę samą awersję odnaleźć możemy u innych filozofów nowożytnych, na przykład u wspomnianego wcześniej Leibniza czy u Spinozy, który konstruował swój system filozoficzny modo geometrico, by przypominał aksjomatyczny system geometrii Euklidesa. Jeśli jednak potrzeba pewności jest tak wielka, to równie wielkie musi być rozczarowanie, gdy orientujemy się, że z trudem konstruowane koncepcje filozoficzne wcale nie dają nam tego, czego od nich oczekujemy. Wszystkie argumenty sceptyków, od starożytnych począwszy, nawet wtedy, gdy ogłaszały absolutną niemożność poznania czegokolwiek, były niczym więcej jak tylko świadectwem ludzkiej tęsknoty do osiągnięcia subiektywnej pewności. Pewności tak absolutnej, że najmniejsza rysa na niej powodowała desperacką ucieczkę w ślepy zaułek sceptycyzmu. Michał Heller stawia tu ciekawą hipotezę. Sceptycyzm, a więc pogląd, że niczego nie możemy być pewni i wszystkie tezy są równie uprawnione, jest w istocie konsekwencją ogromnego rozczarowania. Dopada ono tych, którzy wierzyli, że można osiągnąć pewność absolutną, bez cienia wątpliwości. Gdy uporczywie powracających wątpliwości nie da się usunąć, reakcja jest niespodziewana i niezwykle silna. Dogmatyk zmienia się w osobę wątpiącą we wszystko. Sceptycyzm nie jest zatem racjonalnym wyborem, ale przypomina raczej emocjonalną reakcję odtrąconego kochanka. Jest działaniem na złość światu, który nas oszukał, bo nie da się ująć w opis złożony z pewnych, niepodważalnych stwierdzeń. Oczywiście jest to jedynie psychologiczna analiza motywów, które stać mogą za akceptacją sceptycyzmu. W podręcznikach filozofii odnajdziemy cały szereg racjonalnych argumentów, które przytoczyć można na poparcie podejścia sceptycznego. Historia ludzkości pokazuje, że mylimy się niezwykle często. Ileż to razy okazywało się, że koncepcje, które uważane były za prawdziwe, z hukiem lądowały na śmietnisku historii z łatką fałszywego zabobonu. Można w tej sytuacji uznać, że pewność to jakiś rodzaj złudzenia, któremu nader często ulegamy. A skoro tak, to lepiej porzucić poszukiwanie pewności i odważnie stanąć twarzą w twarz z faktem, że nasze wysiłki poznawcze są nic nie warte.
Kłopot w tym, że pomiędzy fundamentalistycznym dogmatyzmem a rozpaczliwym sceptycyzmem rozciąga się cała gama innych opcji. To, że nie sposób osiągnąć pewności poznawczej we wszystkim, nie oznacza, że pewności tej nie możemy mieć w odniesieniu do pewnych rzeczy, na przykład twierdzeń matematycznych. To, że w wielu kwestiach nie mamy pewności, nie przekłada się na tezę, iż wszystkie poglądy są równie uprawnione. Ponury sceptycyzm jest tak samo nieracjonalny jak radosny dogmatyzm. Niestety, nasze emocje epistemiczne kierują nas nieustannie w kierunku dogmatyzmu, a gdy się zawiedziemy, równie silne emocje wpychają nas w objęcia sceptycyzmu. Widzimy tylko dwie opcje, poznawcze albo, albo, tam, gdzie pole możliwości jest niepomiernie bogatsze. Już w VI wieku przed naszą erą Ksenofanes pisał: Zaprawdę jasnej prawdy nie poznał żaden mąż, ani też nie będzie takiego, który by miał wiedzę o bogach, a także o wszystkim, o czym mówię. Jeśli bowiem nawet udałoby mu się osiągnąć cel, mówiąc prawdę, sam by o tym nie wiedział. Mniemanie przypada w udziale wszystkim. Jest to głęboka prawda o człowieku. Nasza wiedza to zbiór domysłów, a nie prawd, które wypowiadać moglibyśmy z absolutną pewnością. Ale te mniemania nie są bezwartościowe. Nie ma racjonalnych podstaw, by uznać, że wszystkie poglądy na wszystkie sprawy są równie uprawnione. I w tym leży kolejna trudność bycia racjonalnym. Racjonalność wymaga od nas balansowania na cienkiej linie pomiędzy dogmatyzmem a sceptycyzmem. Jesteśmy jak linoskoczek, który musi się wysilić, by pokonać inercjalne siły fundamentalizmu i obronić się przed silnymi powiewami sceptycznej wichury.